Pyszne prościutto, chwalić prościutto, oddawaj prościutto i tak umrzesz. Au! Co? Hej, gdzie jestem? Wypuśćcie mnie! Co do cholery? No dalej! A! Raju, jesteś głośna. Czy wiesz, jak późno już jest? Ha? A? To ty zakłócasz mój spokój? Kim jesteś? Ta, kim jesteś? Okej. Ha? A ja jestem Yonaka Kurai. I co tu robisz? Mogeko złapały mnie? Ty też jesteś Mogeko? Tak i nie. Jestem defektem. Różnię się od nich. Więc o tym mówiła książka. Wyglądasz na człowieka, co? Jak tutaj skończyłaś? Zostałam zmuszona, by się tu znaleźć. O, to niefortunne. Co jest z tym gościem? Czekaj, chwilę. Powiedzieli, że wepchną mnie do innej celi. Więc dlaczego jestem tutaj z tobą, panie zniszczony Mogeko? Tak mnie nazywasz? Dobra, to chyba zadziała. Tak czy siak, to debile. Zjebali. Zjebali! Mogłaś się domyślić. To Mogeko. Jakbyś nie był jednym z nich. Panienko, zrób sobie przysługę i uciekaj z tego zamku tak szybko, jak to możliwe. Gdybym tylko mogła, nie byłoby mnie tutaj od dawna. Jakiś dziwny Mogeko na pierwszym piętrze powiedział, że muszę dostać się na samą górę, by wrócić. No tak, nie mylił się. Jeżeli dotrzesz na samą górę, to tak. Będziesz w stanie dotrzeć do każdego świata, którego zechcesz. Więc powiedział prawdę? Co, nie uwierzyłaś temu, co mówił jakiś dziwny Mogeko? Nie bardzo. Dobrze, ja myślałam, że mnie oszukał. Cóż, nie obwiniam cię. W końcu my wszyscy jesteśmy Mogeko. Dobra, powodzenia. Jak widzisz, jestem tu trochę uziemiony. Trzymają mnie na jutrzejszą egzekucję.
O. Egzekucję. No słyszałaś. Co? Czego się spodziewałaś? Jestem defektem. Nie powinieneś uciekać? Stawiałem im się wystarczająco długo. Mam już tego dość. Kula i łańcuch. A, gdyby tylko ten klucz mógł zadziałać. Ej! Co? O co chodzi? Skąd masz ten klucz? O! Z poprzedniego piętra. Dostałam go od wróżki prościutto. Nie mów, że to jest ten klucz. Rozumiem, rozumiem. <laughs> Pozwól, że go pożyczę. To jest ten klucz. Dobra. Wracam do gry. Ściągnąłeś to? Dziękuję, panienko. Jestem wolny dzięki tobie. A teraz się nudzę. Pomogę ci. Plot twist. Co? No wiesz, z twoją ucieczką. O, tak, klucz. Działa na wszystko w tym zamku. No, prawie wszystko. <laughs> Zamki są wszędzie takie same. Więc jaki mają sens? Nie, nie pytaj. To są na... O mój Boże. Mamy defekta w drużynie. Zapiszę tutaj, bo nie wiem, czy nie przegapiłam czegoś. Tędy nie wyjdziemy. I czy ten klucz zadziała tutaj? Boże, to naprawdę są debile. Jakby what the f... Dzień dobry. Zostałem tu wrzucony, bo uznano mnie za heretyka po tym, jak zacząłem chodzić z dziewczyną? Co jest z nimi nie tak? Jakby chłop se znalazł dziewczynę. To co powiedzieć o tym biedaku, co się z nią przespał tylko dlatego, że poprosił? Nie zrobiłem nic złego, po prostu nie lubię prosciutto. Halo? Co jest z nimi nie tak? Ja po prostu chciałem więcej składników w moim peperonico. Peperoncino. Dalej nie wiem, jak to czytać. Mój Boże, zbrodniarze roku. Nie chcę umierać. Nasza egzekucja jest jutro. Pyszne prosciutto, chwalić prosciutto, oddawaj prosciutto i tak umrzesz. Okej, to jakby ja jeszcze rozumiem jego. On widać, że jest poraniony, on jest w ogóle innego koloru i się różni. Ale oni... Co jest takiego wspaniałego w dziewczynach z okularami? Ramen jest po prostu obrzydliwe.
Czerwona papryczka jest zbyt ostra, by być smaczną. To są ich zbrodnie? What the fuck. Czuję się jak w dzisiejszym internecie. Puszyste. No widzę. Fluff. Boże, jaki... Weźmy go! Jakby chłopaki macie cele pootwierane. No jakby... Run? Heh. Te chłopaki są bardziej energiczne niż zazwyczaj. Mina Yonaki mówi wszystko. Nie martw się, nie wyjdą. Chyba. Chyba! Tu jest przycisk. Przycisk otwiera cele. Na pewno umrzesz, ale czego naciśniesz? Znacie mnie. To jest najgłupsza rzecz na świecie, ale znacie mnie. Okej. O, żeż chuju złoty. Gdzie jest defekt? Czy on uciekł? Zostawił nas. To jest szalony Mogeko. Rar? Co do... Rar? O mój Boże. Ta gra to złote i diamenty. Nom. Nom, nom, nom. Zęby setek szalonych Mogeko zagłębiły się w ciele Yonaki. I głośno przeżuwając, rozerwali ją na kawałki. No, bez przesady, wygląda na szczęśliwą. Boże, jakie to dramatyczne. Zakończenie numer 3. Mięsna imprezka. Mięsny jeż. Dobra, zaspokoiłam ciekawość, idziemy dalej. Nie przejmuj się defekcie, wcale nie utknąłeś z wariatką. Ja tylko udaję.
Okej. Tędy. Gdzie my idziemy? Do następnego piętra. To zajmie trochę czasu. Schody prowadzą tylko na drugie piętro. O, zgadza się. Użyłam drabiny, by dostać się na trzecie. Dlaczego nie zbudowali schodów? Nie wiem, są głupi. Pewnie nie przyszło im to do głowy. Po dwóch piętrach zmienili zamysł. Okej. Dziwna lokacja. To też. O, ta muzyka jest głośna. Ale dobra. O, to miejsce zawsze przyprawia mnie o ciarki. Na szczęście jest tylko obrzydliwe, nie niebezpieczne. Chodźmy dalej. Jest dziwne. Co za obrzydliwy zapach. Ugh. Nie jest ci niedobrze, panienko? Uwielbiam, jak on mówi do niej panienko, jakby... To urocze. Nie martw się, pomogę ci wyjść. Nie mam nic lepszego do roboty, naprawdę. No fakt, mogłeś umrzeć. To jest ten poziom znudzenia. Pomyśl o zamku jak o nieskończonej przestrzeni. Ciągle się zmienia i przekształca. A, tak jak niektóre Mogeko? Dlatego jesteś inny? Jakby pomijając, że to jest lokacja na rozmowy, to powiesz coś więcej o sobie? To było dawno temu. Byłem zwykłym Mogeko, kiedy tu przybyłem. Powiedzmy. Co sprawiło, że jestem inny? Opowiem ci później. No ej! Ciekawie zacząłeś. Te rogi są straszne. Szefie, jak wydłużyć lokację? Potrzymaj mi piwo. Zaczyna kręcić ci się w głowie? Nie martw się, tu się nie da zgubić. Nie ma żadnego rozwidlenia. To prawda. To w ogóle nie ma sensu. Ha, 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 ha. Osobiście lubię prosciutto. Okej, mam sporo, jakbyś chciał. A, kiedyś mieliśmy infekcję pasożytów, która błyskawicznie rozeszła się po zamku. Wydaje się, że przybyła w prosciutto i ty dalej je lubisz. To straszne. 70% Mogeko wtedy zginęło. Mnie nic nie było. Całe szczęście.
Jakby come on, niektóre lubię. Masz już dość? Prawie jesteśmy. To wygląda jak serducho. Mój przyjaciel jest tam naprzeciwko. Ale to Mogeko, tak? Tak. Dobra, chodźmy. Dobra, dla mnie to może być święty Mikołaj, póki nam pomaga. On jest dziwny, ale dzień dobry. Jesteś tutaj. Dawno się nie widzieliśmy, krwawa duszo. Nie sądziłem, że wciąż żyjesz. Cóż, byłem bliski śmierci, ale ta dziewczyna, no widzisz. Ten uśmiech. Rozumiem. Krótko mówiąc, chcecie się dostać na kolejne piętro? Tak. Dobra. Ostrożnie, wiecie, co tam czeka. Nie, nie wiemy? Tak, wiem. Mój sługa. Odeślę was. Dziękujemy za pomoc. Dziewczyno. Tak? Będę modlił się o twoje bezpieczeństwo. O! Ciekawości, czy jego też... Come on. Nie. Brał. Idźmy na kolejne piętro, bo. O, braciszek? Spóźniasz się, Yonako. I to po tym, jak wróciłem do domu. Wciąż jej nie ma? Rozumiem. Ale to dobrze. Wróci do mnie. Och tak, wróci. <laughs> To było niepokojące. Jak rozumiem, dzieje się teraz? Piętro czwarte. Dyktatura Mogeko? Mogeko? Kolejne wspomnienie. Cieszę się. Cieszę się, że jesteś bezpieczny, braciszku. Cieszę się. Cieszę się, że jesteś bezpieczny, braciszku. Dlaczego to brzmi, jakby ona chciała przekonać samą siebie? No wiecie, powtarzasz tak długo, aż stanie się prawdą. Cieszę się. Coś jest nie tak.
O, on umarł podczas przenoszenia. Najgorzej. Okej. Ciebie to nie dziwi? Okej, ciebie to dziwi. Pachnie okropnie. Otworzyć? Chcesz nam coś powiedzieć? Okej. Nie mam pytań. Ta strona mnie zastanawia. Amazon! <laughs> O mój Boże! A tu? Dobra, zacznijmy od tej strony, bo lubię zwiedzać. Tea Party! Boję się, boję! Nie chcę być ukrzyżowany, co? Wy też jakieś defekty, czy co? W porządku, chłopaki. Nie będzie zła, jeżeli będziemy się zachowywać. Kto? To jest kolejna postać, tylko z gry Grey Garden? I tak też się pojawi. Chce mi się płakać. Ale wtedy mnie też ukrzyżuje. Właśnie płaczesz. Po prostu bądź cicho i wszystko będzie w porządku. Defekcie, chcesz mi coś powiedzieć? Panie uszkodzony, tu byliśmy. One wszystkie są przerażone. Gdzieś ty mnie wyprowadził. Mhm. Cicho. Nie chcecie, by się zezłościła. Co tu się dzieje? On nie ma głowy. Co? Co? To jest mięso kaczki. To jest kaczka. To jest kaczka. Herbata jest zimna. Wygląda na martwego. O nie. To jest urocze, jak one się sobą opiekują. Mimo wszystko. The fuck? To jest... <laughs> Jakby to przetłumaczyć. To jest regularny Mogeko bałwan, okej? Gdzie ty jesteś? Generale! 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 Generale Hasaszki! Gdzieś ty jest?
Wrócimy do mateckiej Rusji, gdy tylko znajdziemy generała. Хорошо. Guten Tag. O, generale. To są rosyjskie Mogeko. Jakby the fuck? Nie wiem, ale kocham tę lokację. A ty co tu robisz? Jest tu tak pusto. Jak w mojej duszy. Okej, nie będziemy przeszkadzać. Okej, uroczo. Nie mamy na to komentarza. Tu też jest pusto. Czasami mam problem z niektórymi lokacjami. Panie uszkodzony Mogeko? Co? Te Mogeko na tym piętrze wydają się przygnębione. Znaczy, wyglądają na smutne. Tak, bez wątpienia. W zasadzie to może być najbardziej przerażające piętro ze wszystkich. Ha? Chyba powinienem ci to wyjaśnić, tak poproszę. Ale możemy iść i rozmawiać. Jedna osoba kontroluje to piętro. Jaka osoba? Jest rządzone przez Mogeko. Mogeko rządzi Mogeko? Nie, nie Mogeko. To Mogeko. Tak jak Leviosa. <laughs> Okej. To brzmi praktycznie tak samo. To irytujące. Hej, nie mów mnie tego. Mogeko to prawdziwy łajdak. Nigdy nie widziałem jej osobiście, ale... Cóż, powinniśmy jej uniknąć, jeżeli to będzie możliwe. Nie ma szansy, by z nią wygrać. Ha? A co jeśli ona... Nie wiem, jest tajemnicza. Ale pewnym jest, że nie jest normalna. A twoi koledzy są? Wątpię, by istniał jakikolwiek Mogeko o normalnym stanie umysłu. No jej hobby to przybijanie do krzyża każdego, kogo nie lubi. I wtedy zabija ich powoli.
Uwielbia ich rozcinać i zjadać ich mięso. What the To jest kanibal? Zwykłe zabijanie jej nie satysfakcjonuje. Dlatego preferuje tortury. Jaja se robisz? To nie tak, że ją widziałem. Nie jestem pewien tego, co mówię. I nie wiem, jak się porusza, dlatego musimy być okrutni, tak? Wobec niej na pewno. Musimy być ostrożni. A? I co, jak znam życie, zaraz na nią wpadniemy, bo... Because why not? Run. Gdzieś ty mnie przyprowadził. O, o. A. Ach, cholera. Ty kupo... <clears throat> Umieraj! Umieraj! A! To takie zabawne, kiedy niszczę swoje zabawki. <laughs> A? O, mam gości. <laughs> Goście muszą być przywitani, prawda? Mój Boże. Mogę, Czy to jest człowiek?